Corocznie zimą przed okresem świątecznym w nadleśnictwie Bełchatów sprzedawanych jest kilkaset młodych świerków. Drzewka te pozyskuje się głównie z cięć pielęgnacyjnych.
To są w naszym przypadku drzewka ze specjalnych plantacji lub drzewka, które pozyskiwane są w ramach cięć pielęgnacyjnych, które tak czy inaczej zostałyby z lasu usunięte.
Na nadchodzące święta leśnicy przygotowali do wycięcia blisko trzysta drzewek. Sprzedaż choinek ruszy niebawem. W tym roku jednak świątecznego drzewka nie kupimy przy siedzibie głównej bełchatowskiego nadleśnictwa.
No, choinki mamy w nadleśnictwie, natomiast nie będziemy prowadzili sprzedaży przy siedzibie nadleśnictwa. Ta sprzedaż będzie odbywała się w siedzibach poszczególnych leśnictw. Myślę, że jak co roku wszyscy chętni zostaną w nie zaopatrzeni. Planujemy pozyskanie około dwustu do trzystu drzewek.
No to nie jest za dużo.
Nie jest to za dużo, ale też i nasze plantacje w tej chwili dorastają. W następnych latach obiecujemy, że będziemy mieli większe ilości.
Od kilku lat leśnicy obserwują wzrost zainteresowania naturalną choinką świąteczną. Jak podkreśla nadleśniczy Zając, to cieszy, ponieważ wystrój świąteczny naturalnym bożonarodzeniowym drzewkiem jest najbardziej przyjazny środowisku.
Sama ilość drzewek, które są w sprzedaży ogólnej na, na, na rynkach, na targowiskach świadczy o tym, że jednak drzewka naturalne w dalszym ciągu cieszą się powodzeniem.
Koszt żywego drzewka to wydatek rzędu dwudziestu kilku złotych. Szczegółowe informacje o sprzedaży choinek znajdziecie Państwo na stronie internetowej Bełchatowskiego Nadleśnictwa.